No, myślę, że już jesteście live.
Dobry, Akademia Kulinarna Whirlpool. Cristina Catese.
Emiliano. Zaczynamy nasz wielkanocny maraton makaronów, makaronowy.
Tak.
Tak, jak typowe włoski makaroniarze trochę opóźnienia, delikatne opóźnienia, ale zaczynamy. Dzisiaj e, idziemy dalej, mamy ambitne plany robić
Osiem.
osiem rodzajów makaronów.
Dokładnie.
Kiedy skończymy, skończymy, ale to będzie, robimy jedno, potem robimy przerwa, potem wracamy po pięć dziesięć minut i idziemy dalej do następny przepis.
Pięć minut wystarczy. E, Jak widzicie, jestem nareszcie ubrana i jaka jest moja rola tutaj w Akademii. To znaczy, ja jestem szefowa kuchni. I dzisiaj, <laughs> i dzisiaj oczywiście mamy specjalnie tutaj e, e, kucharza, ala kucharza i e, on będzie gotować dokładnie.
Ja sprzątam. Znaczy ja nie jestem kucharzem.
Dobrze, dobrze.
Jestem, gotuję w domu,
Asystuję. Ja dzisiaj asystuję jak profesjonalista, taki e, e,
ale okej. Zamykamy rozmowę i zaczynamy pierwsze. Zdecydowaliśmy, że e, zaczynamy od e, przepisy, że powodują mniej, e, mniej składników. E, Włoska, włoska kuchnia jest dobra, dlatego że bazuje na bardzo mało składniki, a muszą być na pewno dobrej jakości. Ja składniki to jest secret od nasza narodowa kuchnia.
to jest nasza tajemnica dokładnie.
E, I zaczynamy od jakiej klasyka, że normalnie się je w nocy, <laughs> po imprezie.
Tak, po impreza, mówi, po impreza.
To jest typowa dania włoska po, przeciwko kaca, to jemy na końcu imprezy
Da, na końcu impreza jest cały czas kogoś zaprosi cała, e, cała grupa na,
aglio e olio.
ja mówię, jak mówimy po włosku, tak, aglio olio e peperoncino. To jest jak działa.
To znaczy czosnek, oliwa z oliwek extra vergine, ostre chili i oczywiście spaghetti. To są, to jest prosty składników.
I tyle.
Są też oczywiście różne sposoby odrobić tej, ten przepis. Robimy jedna wersja, że na, w, w internetu od jakiś szef z trzech gwiazdy Michelina. Spróbuję, spróbujemy replikować tutaj też. E, pierwsza rzecz, woda. Gotuję.
Jest dużo wody, dajemy do wody gruby sól, gdzie mamy sól i otwieramy się paczka spaghetti.
Eccolo.
E, ja już te, używamy taki klasykę numer pięć, taki typowy, zwykły klasyka.
Eh,
E, dam sól, gruby sól do wody. Dziękuję bardzo.
proszę uprzejmie.
E, dajemy dużo, to robimy jedna porcja czy dwóch, około sto do sto dwadzieścia gramów spaghetti to powinno być wystarczające. Woda oczywiście dalej gotuje. Jak zawsze do wody nie dajemy żadnego oliwa, to nie jest potrzebne. To czekamy, że nasze spaghetti to gotują. Według opakowania są potrzebne około dziewięć minut, a mamy czas i pracujemy z czosnkiem. Dwie osoby, mówimy trzy duże ząbek czosnek. Oczywiście kroimy na dwa, zdejmujemy
Szpien.
śpien, e, blanszujemy, to znaczy, co to znaczy blanszowanie, Krystyna?
Eh, gotowana woda, eh, dajemy eh, nasze rzeczy.
Tu mamy woda go, gorąca.
Eh, w takim, w takiej sytuacji dajemy ząbki, eh, czosnek, eh, czysty, bez skóry oczywiście, obrany, i, ale to jest używane słowo nawet kiedy robimy warzywa na przykład i dajemy minimalny. To jest nasza decyzja, gdyby musi blanszowanie od, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund do trzy minuty i potem na e, przykład na warzywa dajemy nasze warzywa do e, zimna woda z lód.
Dobra, okej, to jest blanszowanie.
No to, to jest, wiesz, te techniki
Ja już dajemy do wody, gdzie gotuję, gorąca, dajemy nasze ząbki czosnek. To jest, to, tej operacja to musi być e, trzy razy robiona. Ja już dwa razy robiłem, ostatni raz mam ma nasze ząbki czosnek e, już że byli na, na e, dwa minuty, wyrzuciłem potem wodę, zmieniłem wodę na czysty, jest gotowa dwa minuty, wyrzuciłem i teraz ostatni razy idę na nasze wodę po trzy minuty, do dwa minuty. Międzyczas, co robimy? Powiedziałem, że bardzo dobre składniki. Wiadomo, aglio i olio. Mamy aglio, czosnek, olio. Olio sugeruję używać najlepsze oliwek extra virgin, gdzie macie w domu. My dzisiaj używamy e, monokultiwar. To jest oliwa z oliwek robiony tylko jeden szczep drzewo oliwy, Nocellara.
Monokultiwar Nocellara e, jest, ma fantastyczny, fantastyczny zapach i to jest ten zapach, gdzie będzie, będzie dominować na nasze sos do makaronu.
Pamiętajcie, że tajemnica tej małe, bardzo skromne danie, jak jest ten krem robiony od skrobie nasz makaron, razem nasze oliwa z oliwek i razem nasz czosnek. Cokolwiek potem dodajecie, jak na przykład chili, to jest albo jak ja robię teraz pietruszka, dokładnie, jest tylko dodatkowo.
Trochę pietruszka.
Prawdziwy aromat jest ten krem zrobiony od skrobia i oliwa.
Ten normalne ludzi robią na patelnia, oliwa, czosnek, ostra, ostre chili i to smażą trochę czosnek i potem ułożą do spaghetti.
Dokładnie, to jest klasyka. Dokładnie.
To jest inna wersja. Król od nasze, e, nasze przepis jest oliwa z oliwek extra vergine. To jest tak dobre, że szkoda, szkoda to gotować. Używamy na surowe. I to jest tylko kwestia, że dlaczego to blanszujemy czosnek, tego lubimy czuć smak czosnkiem, ale potem chcemy też normalnie oddychać i rozmawiać ludzi, że nie będzie.
I dlatego, i dlatego, kochani, zdejmujemy ten trzpien, bo to jest dokładnie e, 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 taki, e, bo jak ja mogę mówić, parte, część od w środku czosnek, dokładnie tej zielony, jest taki intensywny super zapach i to dokładnie część wy będziecie mieć na e, trudne trawienie.
Część od normalnie zielony. Oczywiście też jakość czosnek jest ważny. Tu mamy taki czerwony czosnek polski, gdzie ma też niesamowity zapach. E, I to musimy tej zapachy między czosnkiem i fantastyczny extra vergine z monokultiwar, tylko same szczep Nocellara. Dobra, to jest już dwa minuty, to oni już blanszowali.
Basta così.
To już zdejmujemy nasza woda. To wyłączę nasza płyta. To jest tu. Wyłączam płytę. To zostawiam tutaj. To woda wyrzucam. Jest ważne, kiedy to wyrzucić woda, dlatego ten smak czosnek zostaje na wodę, tak? To jest ważne zmienić wodę. Teraz mamy już spróbowały spaghetti.
No, nie, nie, nie.
Krystyna w międzyczasie gotuje pietruszka.
Dokładnie tak.
Teraz nasze ząbki czosnkiem dodajemy do naszej Jak można powiedzieć? Nie, co to jest to w kuchni?
To, to jest o, jug, jar, to karafka.
Karafka. Jar, jar, karafka. To jest po polsku jar, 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 karafka.
Jug, jar, karafka. Jug, jar, karafka. Nie jest karafka, Anna?
Dobra, teraz dodajemy nasz oliwa na surowe. Jest potrzebny trochę, dlatego to jest po prostu baza od nasze, od naszej kremy. Ok. Trochę woda zimna, oczywiście zimna, tempera-, lepiej temperatura pokojowa. Jeżeli dajemy woda, olej niestety to gotuje. Dajemy troszeczkę woda, potem zobaczymy, jest potrzebne trochę. Ja też dodaję trochę ostra papryka, delikatnie. O, ja lubię ostre. Potem trochę dodajemy więcej na końcu. I z mikserem miksuję. Mieszujemy do... Można, Krystyna, dodać troszeczkę woda, poproszę. Dzięki, troszeczkę. Czuję, że jest bardzo gęsty. Po prostu blendujemy czosnek, oliwa surowa, oliwa z oliwek extra vergine. Mamy najlepsze, gdzie, gdzie mieliśmy tu, ale czy ten, że chcemy więcej smak. I mamy nasze fantastyczny krem. Już to. Ok, to poczekaj, dzięki. Zdejmujemy to, to idzie na następny przepis. I teraz mamy nasz krem. Woda to nie jest potrzebna. Miseczka. To jest super proste. E, spróbujemy nasze spaghetti, że już powinno być gotowe.
A oczywiście jest prawda, jak widzicie film, tak? Ludzi, jak Włosi dodają, wyrzucą spaghetti na, na ścianę. To było spróbowanie gotowania. Nie jest prawda to, eh? Jak prawda oliwa e, e, do...
Znaczy nie wolno rzucić do Krystyna, jeżeli to... Pro, zobacz, Krystyna, pro, proszę, zobacz, jeżeli sono al dente. O, o.
Ha, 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 ha.
Spróbuj, prego, jak?
Presi! Ci siamo? Gotowi?
Jesteśmy, dobra. Wyłączymy nasza płyta. I teraz wszystkie spaghetti, jeżeli to zostaje delikatnie, nieważne, dajemy tu.
Tak. To nie jest taki, nazywa się spider, tak?
Proszę bardzo.
Ale to, nie, nie, to całe, to są nie kilka, tylko nie chcę zostawić nic, ale nie mam nic do spaghetti.
Daj. Co ty chcesz?
Do tej, gdzie każda osoba ma w domu spaghetti.
O,
Gdzie mamy?
e, nie wiem, co ty chcesz.
To, dałem tu obok.
Masz? No, dokładnie.
Jak?
Ma nazwa po włosku spillo, znaczy spilek. E, tak.
Ok, już wszystkie są. I teraz dajemy nasze i ciepło od spaghetti to jest jedyny punkt, gdzie oni znikają ciepło. Oliwa po prostu jest dalej na surowe i to szkoda gotować tej fantastycznej nocellara. Jest, mieszamy i teraz możemy dodać jest troszeczkę ostra, ostre chili, to jest aglio olio i peperoncino, peperoncino, czyli ostre chili. Dajemy i że teraz mamy super siekana pietruszka, dodaj prawie cała. Dziękuję bardzo. Fajnie być taka asystentka, że umie też gotować.
E? Proszę bardzo.
Jest troszeczkę. I mieszamy jest.
Dokładnie.
To jest bardzo ważne, dlatego tej, widzicie, że już nie ma tej sos. Sos był absorbowany cały od naszej spaghetti. I teraz potrzebujemy taki fajny talerz.
Ja proszę, poczekaj, poczekaj. A.
Dobra. Proszę, wybierać jakiś talerz.
Eccolo qua. Idziemy na kontrast.
Idziemy na kontrast. Mamy talerz.
Vai.
Spróbuję. Zawsze jest takie duże wyzwanie, to
Vai. Ci siamo, jesteśmy.
ja lubię tej czarnej. Można tej czarnej, gdzie są szufle.
A no, ma io dico, to są najlepsze.
To są moje. Tak, ale to są za bardzo profesjonalne.
Och jeju.
Sam tylko szef kuchni to umie. A, już dałem radę.
A widzisz, wiesz dlaczego? Bo to są perfekcyjne takie sprawy.
Dobra.
Kurczę, nigdy słychać. O, i teraz dokładnie Banderas, możesz...
I teraz. A, poczekaj, poczekaj, jeden łyżka.
Masz tu?
Gdzie tu też jest trochę super pyszny sos.
Sos.
Bez czosnek. I teraz jest trochę pietruszka.
Czekaj.
Wiemy trochę, ja też lubię brudzić talerz. I na końcu
Czekaj sekundeczkę, czekaj.
czekam. Jest troszeczkę nasza fantastyczna oliwa z oliwek. O! Nie dajemy żadny ser do aglio olio.
Ecco, no.
Jeżeli ser, to nie jest aglio olio, jest coś innego.
Bra. Please, proszę, mam proszę, dokładnie.
Tu bohater jest oliwa z oliwek i czosnek. Jeżeli dajemy parmigiano reggiano lub grana padano lub pecorino lub jakikolwiek inny ser, to będzie za bardzo dominować smak parmigiano, czy sera i nie e, oliwa i czosnek. To jest pierwszy, pierwszy przepis dzisiejszy. Wow! Aglio olio i ostra papryka.
Peperoncino.
Teraz robimy szybko zdjęcia. Trochę teraz zatrzymamy. Ania, to prosimy. Dzisiaj asystentka Ania, że e, tej czerwone.
Okej.
I my wracamy za pięć, siedem, między pięć i dziesięć.
Pięć minut. I wiecie, co robię? Nareszcie cacio e pepe.
To będzie gotowanie prawdziwy zim, makaron w zimie. Będziemy za chwilę.
Ciao.
E, Czy mam kliknąć OK?
To poczekaj, teraz sprawdzam.
Vuoi terminare video in diretta?
Sì, to jest vuoi terminare.
Tak.
Would you like to finish?